A tu przybyliśmy w takie miejsce, bo było pokazane na mapach CZ, że to park jest. To jest stąd dotąd takie coś. Cały czas w dół. <laughs> A to jest sieć właśnie, to jest tak zwany las śródziemno, żeby mnie nie poniosło, śródziemnomorski bodajże. Ta część tutaj sobie można plażować w lesie, a tam bezpośrednio jest plaża już niżej, tam można z otwartym słońcem, dzisiaj tego słońca nie ma, akurat można sobie poplażować. No i tu jest zejście.
Pogryziemy patyk. Tak jak to
To jest typowa chorwacka plaża, a tam też wyspa Świętego Marcina, jeśli dobrze mówię. No tu są starożytne ruiny, ale rzeczywiście nie jest to zbyt ciekawie pokazane. Ale sobie podejdziemy do tablicy, co tam opisali. Lopar. Takie małe. To są te słynne ruiny. Znaczy, czy ja wiem, czy słynne. No tak. Tam widać było. Piękna willa, ale niestety kompletnie zrujnowana. No widać, że to zagranica. Pierwszy raz w życiu widzę kobietę, która łowi ryby.
Rośliny rosną na lesie. Tak, dziwne tutaj rośliny rosną, jak kaktusy, bambusy.
<laughs> Się nacieszyli morzu. Są takie prywatne zejścia do morza. O, no tam czy ci państwo stoją, no to już jest tylko prywatne. No i tutaj nam się kończy impreza, bo się żonie nie podoba, bo to taka pseudopromenada. U góry jest główna ulica, a tam są domy. No i tak robimy chyba odwrót powoli. Czyli od Novi Vinodolski 2,4 km do tego miejsca jest o takiego, a później trzeba będzie do drogi dojść. A było w zamiarze zdobycie kościółka Świętej Marii Magdaleny. I uwaga, Piotruś upolował kaczkę.
O.
Kaczka w marinie.
A dlaczego to jest krzyż?
A tu mamy oliwki. I nie wiem, co mamy.